No i go strąci, no ja pierdolę, no przepraszam. No, rewelacja. Dzień dobry. Tak.
Ale super, wysłałabym zdjęcie, bo koleżanka
No to proszę robić. To może, o.
Super, dzięki.
Tam jest jakiś napój w środku, czy coś?
Tak, więc nie po schodach.
Znaczy... <laughs> A co, zjechał, bo zostanie na pasach mandacik by był. No.